Witajcie, drodzy moi widzowie. Teraz wam pokażę fajną ciekawostkę. O. O. Jest, jest. Fajne mam. Fajny mam sprzęcik. Teraz jestem zadowolony. Teraz go będę testował w tych dalszych dni, w tych dniach będę go testował. Przyszedł do mnie taka fajna ciekawostka i teraz go właśnie mam tu wszystko kompletne. No. Jest to tego, mam do tego słuchaweczki, wszystko. Teraz będzie rewolucja. Będzie szło jak trzeba. No. Do tego mam wszystko. Okablowanie i będzie rewolucja. No. Tutaj mam tego. O. Teraz go wypakujemy. Pokażę. O. O, jest. Jest. Wszystko mam. Komplet cały. O. O. Nóweczka. Nóweczka glanc. Małe takie cudo, ale będzie rewolucja. Naprawdę rewolucja. Tylko potrzebuję trochę na to czasu, żeby to wytestować, bo wiadomo, no, pierwszy raz takie coś mam, a teraz jestem zaskoczony i teraz to będę właśnie testował. No, teraz właśnie to będę testował na dniach. Jak już to wytestuję, to wam pokażę, jak mi to idzie. No. No. Ale będzie superańsko, będzie szło jak trzeba. To jest taki mini, mini taki mikser do miksowania muzyki, że można sobie fajnie muzykę śpiewać. A ja wam coś też fajnego będę śpiewał, ale zobaczycie, ja jestem Tu trzeba chwilę czasu, tylko tutaj właśnie sobie tego muszę go przez parę dni go przetestować, ten właśnie ten mikserek, no. No i tak jak widzicie, małe, takie skromne właśnie. Wczoraj właśnie otrzymałem, teraz mogę sobie robić fajne podkłady, ale będzie naprawdę, będzie fajnie, fantastycznie, no. No i wiadomo, no mam tam jeszcze takie o, tu mam takie o, jeszcze pełen zestaw mam taki właśnie, bo też to, o, mikrofon i tylko i czadu, bach, bach, bach. O, tu jest na mikrofon, to jest takie o, i można śpiewać, nie? Tylko że ja ogółem mam takie słuchawki z mikrofonem, słuchawki mam z mikrofonem, to ja to po prostu takie coś dostałem w gratisie. To jest takie o właśnie dwa mikrofony. Tutaj jest drugi mikrofon. Mam dwa mikrofony. A to jest takie właśnie o. I to jest takie właśnie całe okablowanie, to jest takie właśnie, to daje dźwięk, no, to daje dźwięk, no. I to właśnie tak o, będzie rewolucja. No, tu się włącza, o, tu się włącza i wszystkiego się robi po trochu, no. O. O. Są dwa mikrofony, są. Do tego, wiadomo, ja tam ma, wiadomo, no, mi lepiej tak jest, jak słuchawki są z mikrofonem, nie? Bo to takie coś jak mikrofon, tego to ktoś tak, ten co tak lubi trzymać w ręce, a ja tak o, muszę mieć tak jak bardziej taki, wiadomo, no, profesjonalista, nie? Że mikrofon ze słuchawkami, nie? No, bo to jest, to takie coś właśnie o, otrzymałem w gratisie, no.
Bo ja sobie teraz już wiadomo, no już teraz już będę ten mikserek testował, to ja już teraz już będę coś robił fajnego, coś podreperuję to i będzie szło jak trzeba. Wiadomo, coś tam trzeba robić pożytecznego, coś takiego ogólnie, no. A to ponieważ to jest, wiadomo, to jest to nie tanie rzeczy, to kurde wyższa, to wiadomo, no jest to trochę, trochę nad tym muszę popracować, ale trochę mi zejdzie parę tych właśnie dni. Muszę to właśnie, teraz będę testował właśnie, tylko muszę to właśnie, teraz będę właśnie to ogólnie ustawiał i teraz jestem zadowolony, bo kiedyś właśnie sobie tak o tym marzyłem. Gdzie to można kupić, co i jak, gdzie. A wiadomo, natrafiło się na taki skromny, mały taki mikserek. Bo są i te większe. A ja nie potrzebuję wielki. Wystarczy mały, ala, mały, skromny, ale że mogę sobie to wszędzie zabrać. Także, drodzy moi widzowie, pokażę wam fajn, będzie naprawdę rewolucja. Wiadomo, no to trzeba tam podłączyć wszystko, żeby miało i ręce, i nogi i wtedy jestem teraz zadowolony i możecie dla mnie trzymać kciuki. Będę właśnie próbował coś tam dla was zaśpiewam. No, ale coś tam, co nieco tam jakieś melodie znam. No, to tyle. Zapraszamy do kolejnego mojego filmu.